Mi tu po klawiszach.
Marzenia z czasem z chmur spadają, nudno w koronach drzew im tkwić i nagle budzisz się i myślisz, że tu się nie ma o co bić. Książę wszak wcale nie był księciem, a najzwyklejszym Don Juanem. Złoto się zamieniło w błoto, bo już zaklęcia odwołane. Pierścień na palcu, zwykła śrubka, lekko pokryta śniedzią już. Zamek piętrowy z wielkiej płyty, a ty masz tylko jeden klucz. Rumak to szkapa całkiem stara, zbroję rycerza zdobi rdza, a ty skrzydłami wciąż łopoczesz i ciągle pytasz, kiedy bal, bal i po balu wszystko chwila i już po drugiej stronie lustra stoisz bez marzeń naguteńka i przyszłość jakaś taka pusta. Bal i po balu wszystko chwila, o cóż więc było szaty drzeć, po co codziennie o coś walczyć, by tylko chwilę, chwilę mieć. Kochani Państwo, co miesiąc, przynajmniej co miesiąc raz przy spotkaniu z Państwem, ja przekonuję się, że bardzo warto walczyć o wszystko, by mieć takie chwile, by mieć taką chwilę z Państwem, z publicznością, która jest wspaniała, wyrozumiała, która bardzo współpracuje, no i przychodzi i jest. To naprawdę ogromne, ogromne dziękuję z mojej strony dla Państwa. A to tak przed wakacjami taki duecik, powinien być duecik, no będzie w moim wykonaniu duecik. To była jedna z takich kobiet, o których lepiej cicho sza, przez które w twojej biednej głowie muzyka nocą sama gra. To była jedna z takich kobiet, o których lepiej nie pamiętać, o których głucho milczy spowiedź. Trochę od diabła, trochę święta, więc mówmy lecz nie o miłości, tak będzie lepiej, albo i prościej jest noc i zegar tyka swoją pieśń. Więc mówmy lecz przez sen jedynie, a jutro tak, jak bywa w kinie, wszystko się zmieni. Trzeba tylko chcieć.
A on był jednym z takich panów, o których milczy nocny stróż, nad którym lepiej się zastanów, zanim się rzucisz w morze burz. A on był jednym z takich gości, o których lepiej zapominać, którym ze złością się zazdrości, gorzką jak piołun lub chinina. Więc mówmy lecz nie o miłości, tak będzie lepiej, albo i prościej jest noc i zegar tyka swoją pieśń. Więc mówmy lecz przez sen jedynie, a jutro tak, jak bywa w kinie, wszystko się zmieni. Trzeba tylko chcieć. Więc mówmy lecz nie o miłości, tak będzie lepiej, albo i prościej jest noc i zegar tyka swoją pieśń. Więc mówmy lecz przez sen jedynie, a jutro tak, jak bywa w kinie, wszystko się zmieni. Trzeba tylko chcieć. Dobranoc panu. Widzę, że wśród niektórych z Państwa rozbudzamy taki nastrój senności. Proszę się nie krępować naprawdę. Kto ma ochotę, proszę sobie odpocząć, zrelaksować się. Naprawdę. Tak. Leżaki są na dziedzińcu, ale na leżakach jest stosunkowo duszno. Tutaj jest taki dobry piwniczny klimat. Zresztą czakram działa bezwzględnie, także naprawdę będzie też nam prościej, jak Państwo zasną <laughs> pewno. Kochani Państwo, to była piosenka do słów Agnieszki Grochowicz.
Ja jej nie poznaję. W domu jest zupełnie inna. Kot miauczy, ja uciekam.
Kolejne dwie piosenki, również Agnieszka Grochowicz. I pierwsza to Prowadzi mnie. Prowadzi mnie ta jedna gwiazda.
To nie grałem tego?
Grałeś?
No przecieżśmy grali dopiero. Nie, przepraszam bardzo, no znów się nie zgadzamy.
No zobacz w plan.
A co przed chwilą żeśmy z nim grali? No to prowadzi mnie, to jest to.
Nie, to jest niby nic. Widzisz, Jarek zszedł ze sceny i namieszał. No.
No to.
Prowadzi mnie ta jedna gwiazda. Kochani Państwo, to naprawdę wszystko to jest muzyka Edwarda Zawilińskiego.
Prowadzi mnie ta jedna gwiazda.
Nie, nie chwileczkę, no.
I tak jest co wieczór, drodzy Państwo, przy tym fortepianie. Kochanie, jak chcesz mieć solówkę, to ty mi powiedz. To ja zejdę ze sceny.
Proszę, śpiewaj.
Prowadzi mnie ta jedna gwiazda, której nie odkrył jeszcze nikt. Prowadzi mnie niebieski gazda, choć czasem w nocy budzi krzyk. Snów swoich uczę się na pamięć, potem litanią kwitną i błądzę w ogrodzie, szukam drogi wśród labiryntu bladych dni. Może ktoś powie mi, gdzie idę. Na razie cicho pytam lustro, dlaczego obok mego cienia jest wciąż tak bardzo, bardzo pusto. Lecz stwórz ten świat, choć jeszcze jeden raz, na czarnych krosnach nocy rozwieś czas. Niechaj się tkają nasze dni, wtedy, gdy całe miasto śpi. Tylko nie gaś, proszę nie gaś moich gwiazd. Zapal dziś za mnie papierosa i wypij wódkę albo trzy. To przecież musi wyjść na zdrowie, gdy pije się za swoje sny. Niebieski gazda dawno zasnął, dyżuru w niebie nie ma nikt. Więc proszę cicho, bardzo cicho, choć z serca się wyrywa krzyk. Proszę, stwórz ten świat, choć jeszcze jeden raz, na czarnych krosnach nocy rozwieś czas. Niechaj się tkają nasze dni, wtedy, gdy całe miasto śpi. Tylko nie gaś, proszę, nie gaś moich gwiazd. Niechaj się tkają nasze dni, wtedy, gdy całe miasto śpi. Tylko nie gaś, proszę, nie gaś moich gwiazd. Dobranoc, profesorze.
Mówisz co?
Nie mówię nic. Jestem zszokowana. Przyszła wczesną jesienią, przyszła z jedną walizką, nic od ciebie nie chciała, najpierw nic, potem wszystko. Długo stała pod drzwiami, wpadła tylko na chwilę, w lewej płaszcza kieszeni miała powrotny bilet. Wpadła tylko na chwilę, a po długich wahaniach wprowadziła się w końcu do twojego mieszkania. Może trochę za szybko, chociaż nie bez uroku. Zaprzedałeś więc duszę, serce i święty spokój. Potem kilka pór roku, dwa lub trzy kalendarze, czasem długie rozmowy z tych o zbrodni i karze. Czasem bardzo szczęśliwy cień podwójny na ścianie, w ciepłej ciszy dzielone pół na pół twe mieszkanie. Czasem bar i samotny spacer z psem późną nocą i pytania dlaczego i dla kogo i po co. Potem ruska ruletka, potem partia pokera, potem skóra zmieniana z gracją super szulera. Potem puste perony, potem pełne walizki, gdzieś w powietrzu bat świsnął i już było po wszystkim. A więc kilka pór roku, dwa lub trzy kalendarze, a kim była dla ciebie, to się jeszcze okaże. Przyszła wczesną jesienią, a gdy już jej nie było, zrozumiałeś, że właśnie opuściła cię miłość. Poszła wczesną jesienią, poszła z jedną walizką, wzięła tak od niechcenia, niby nic, czyli wszystko. I ja ci powiem, Edward,
Proszę?
że ona tak poszła, jak w tej windzie, co będziesz teraz śpiewał. Ona tak poszła.